Zgadzało się z zeznaniami świadków, którzy powiedzieli policji, że Julia przechodziła ze wschodu na zachód, gdy wkroczyła na jezdnię. Jeden świadek zeznał, że minivan w nią uderzył, wpadła pod auto, a kierowca odjechał. On twierdził natomiast, że potrącił ją samochód jadący przed nim, a on nie wiedział, co się z nią stało. A więc, kontynuował Torres, możesz nam powiedzieć, kto ma rację? Detektywie, uśmiechnęłam się. Chyba mogę. Wyjęłam akta Korolewej i pokazałam im schemat ciała, na który podczas oględzin zewnętrznych naniosłam zadrapania i stłuczenia Julii. Proszę, popatrzcie. Widzicie ten duży siniak na jej lewym udzie? Policjanci pochylili się nad moim biurkiem. Jaka jest odległość siniaka od ziemi w pozycji stojącej? Spytała Cheryl. Wskazałam miejsce na diagramie, 66 centymetrów.